Tym to powinno się karać więźniów w Guantanamo. Cześć, tu Ania, a dzisiaj mamy wyjątkowy odcinek Omnomnom, bo najpierw się będziemy odchudzać, a potem będziemy się mocno tuczyć. Pierwszym produktem jest kawa. Jest to niezwykła kawa, bo jest to kawa zielona i Wam specjalnie tu wyciągnę z tego opakowania tą kawę. Ona wygląda w ten sposób. I swój zielony kolor zawdzięcza temu, że te ziarna nie są palone ani w żaden sposób przetwarzane. One po prostu takie, jak są zbierane, takie są wkładane do woreczków i wysyłane właśnie do sklepu. Dzięki temu, że one nie są poddane żadnym procesom termicznym, to zawierają w sobie coś niezwykłego. Ta niezwykła substancja to jest kwas chlorogenowy. Kwas chlorogenowy sprawia, że organizm w mniejszym stopniu przyswaja z jedzenia cukry. A jeżeli w mniejszym stopniu przyswaja z jedzenia cukry, to musi skądś brać energię i energię bierze z tłuszczu, dlatego chudniemy. No i badania naukowe potwierdziły, że w czasie picia tej kawy regularnie, to chodzi o dwie filiżanki dziennie, możemy w ciągu miesiąca schudnąć 2 kg. I teraz zapytacie, gdzie się kryje haczyk? No haczyk się kryje tutaj, że nie ma badań, które potwierdzają, że ten efekt się utrzymuje, czyli może to być takie chudnięcie raczej chwilowe, czyli jak ktoś potrzebuje, nie wiem, szybko do jakiejś imprezy rodzinnej schudnąć, to może rzucić zieloną kawę i schudnąć. Zobaczymy tylko, czy przypadkiem po chwili nie przytyje. Oczywiście jak te badania zostały opublikowane, to wszędzie wybuchło mnóstwo środków właśnie z tą zieloną kawą, ale ta kawa po prostu pachnie wręcz obrzydliwie. Ja tutaj trzymam ją i ona po prostu, ten zapach jest bardzo, bardzo drażniący. Druga wada jest taka, że ta kawa, żeby ją zaparzyć, trzeba ją zmielić, a żeby ją zmielić, to jest po prostu wielki problem, bo te ziarna są bardzo twarde. Niepolecane zmielenie jest jej w młynku, tylko robi się to w moździerzu. Ja moździerza nie miałam i próbowałam to zrobić młotkiem. Jest to naprawdę ogromne wyzwanie, ale udało mi się i zaraz pokażę Wam, jak wygląda gotowy napar. Parzymy go od 7 do 10 minut. Tutaj mam taki specjalny koszyczek, który służy właśnie do parzenia. Pachnie to, o Boże, tak samo okropnie jak te ziarna, nawet mocniej. Jestem trochę tym przerażona, ale zobaczymy, no, czego się nie robi dla spalania tłuszczu.
Zapach jest okropny, ale w smaku nie jest najgorsza. Najlepsza też nie jest. Jest to taki, smakuje jak trochę rozwodniona zielona herbata, ale taka przeparzona mocno zielona herbata, bo zielona herbata ma taki odświeżający smak, a jak je za długo parzymy, ona jest przeparzona, to wtedy jest taka, czuć mocno te garbniki. I tutaj właśnie czuć te garbniki mocno i taki gorzki, ziołowy smak, przy czym ja bardzo lubię ziołowe herbaty, a to niekoniecznie mnie raduje, ale da się wypić, da się przeżyć, jakbym miała się poświęcać w sensie dla jakiegoś odchudzania i tak dalej, jakbym miała cel jakiś na horyzoncie, to może bym dała radę te dwie filiżanki dziennie. Ten jeszcze opakowanie mówi, że to jest aromat ananasowy. Ja tego aromatu ananasowego zupełnie nie wyczuwam. W każdym razie produkt jest ciekawy. Dla osób, które lubią bardzo kawę, poleca się, żeby pić jednocześnie kawę i w jakichś tam proporcjach dodać sobie właśnie trochę tej zielonej kawy, zmieszać i tak się oszukać w ten sposób i dzięki temu gdzieś tam dodać sobie tych właściwości odchudzających. Dodatkowo te substancje zawierają też wolne rodniki, czyli spowalniają starzenie i też ponoć zielona kawa we wczesnym stadium zabija komórki rakowe, czyli jest antyrakowa, czyli to jest bardzo pozytywny składnik. Ale ten sam składnik, kwas chlorogenowy, zawiera też suszone śliwki, kilka innych produktów, które normalnie zjadamy, więc nie ma się co tak mocno napalać. Wiadomo, czytałam dużo dziewczyn, które pisało, że ma świetne rezultaty właśnie po tej zielonej kawie, ale czytałam też dużo osób, które pisało, że nie było żadnych rezultatów i że nie są zadowoleni z tego produktu. Także na dwoje babka wróżyła, zielona kawa nie działa przy diecie wysokotłuszczowej, bo ona broni nas przed cukrem, ale nie broni nas przed tłuszczami, czyli jak spożywamy dużo tłustych rzeczy, to i tak, i tak przytyjemy. Jest to na pewno ciekawostka. Wydaje mi się, że nie wybuchnie jakaś jej popularność ze względu na jej okropny smak, ale gdyby na przykład zrobić taki produkt, który mieszałby jednocześnie kawę zwykłą z kawą właśnie tą zieloną i od razu można by było pić taką mieszankę, być może ludzie by chętniej po nią sięgali. I jak dla mnie trójka z plusem. Dobrze, zielona kawa już we mnie buzuje, już hamuje przyswajanie cukrów, dlatego mogę zjeść coś świńskiego i mam coś najbardziej świńskiego, co widziałam w życiu, znaczy oprócz smażonego Snickersa. Smażony Snickers był najbardziej świńską rzeczą, jaką widziałam w życiu, ale mam coś równie niepokojącego i są to Chipsy, ale nie są to właściwie chipsy, chrupki to są chyba. Tak, to są chrupki. To są chrupki o smaku coli. I mnie to bardzo przeraża, bo ja Monster Munch bardzo lubiłam jako dziecko i bardzo mi się kojarzą z dzieciństwem, ale Monster Munch o smaku coli to może być totalne przegięcie i tego właśnie <laughs> oczekuję, że będzie to coś bardzo dziwnego. Faktycznie pachną kolą. Takimi lizakami kolowymi, a lizaki kolowe to też jest smak mojego dzieciństwa. To jest taki miks smaków dzieciństwa, czyli lizaki kolowe i Monster Munch. Zaskakujące jest to, że nie są najgorsze. Nie wiem, czy mi smakują, czy nie. To jest bardzo dziwny produkt. Po pierwsze, one faktycznie smakują kolą, czuć ten taki aromat kolowy, ale nie są słodkie. Bardzo czuć mocno smak Monster Munch i czuć takie delikatne musowanie. Nie wiem, czy pamiętacie jogurt, który jadłam, który musował. Takie właśnie delikatne strzelanie w buzi. Tu jest bardzo delikatne strzelanie w buzi, które ma imitować bąbelki Coca-Coli. Bardzo ciekawy efekt. Myślałam, że to będzie większa porażka. Na pewno nie usiadłabym sobie przed telewizorem i nie dała całej paczki tych chrupek, ale nie jest tak, że je nienawidzę. Jest to całkiem fajnie wybrnęli z tej sytuacji, bo nie wierzyłam, że można zrobić chrupki o smaku coli i że one mogą realnie smakować nieodrażająco, a nie uważam, że były odrażające. Są całkiem niezłe i nie jem ich z jakąś odrazą. Przy czym zjedzenie kilku więcej już pewnie by mnie przyprawiło o niestrawność. W każdym razie, jeżeli jesteście poszukiwaczami jakichś bardzo ekstremalnych smaków, to właśnie to jest na granicy bardzo ekstremalnych smaków, czyli właśnie lizaka kolowego, tych strzelających mini takich drażetek i właśnie klasycznych Monster Munch. Bardzo ciekawe. W trzecim produkcie dalej nie schodzimy ze ścieżki świńskich rzeczy do jedzenia i mamy coś najbardziej świńskiego. Tego jeszcze nie wiecie, ja jestem ogromną amatorką gofrów i gofry to po prostu jest coś, bez czego nie może się żadne lato odbyć. Jak jestem nad morzem, to tak naprawdę ja nie jadę nad morze, żeby zobaczyć morze, tylko jadę nad morze, żeby <laughs> zjadać duże ilości gofrów. I znalazłam coś takiego w Żabce, bo to jest tylko produkt dla Żabki produkowany. Jest to gofry z nadzieniem mlecznym. Jeszcze nie widziałam takiego produktu, żeby były gofry w postaci batonika. Bardzo się ich boję, bo to może być albo bardzo dobre, albo niezbyt. Bardziej bym się kierowała ku temu, że wydaje mi się, że to będzie niezbyt, ale dajmy mu szansę. Na pewno są dosyć miękkie. Ja lubię takie gofry, wiecie, chrupkie. W środku mamy takie niepokojące nadzienie, ale I pachną takimi goframi, nie wiem, czy kiedyś jedliście kupne gofry. Albo takie kupne bułeczki białe. One właśnie mają taki specyficzny, chemiczny zapach, taki, który ma udawać właśnie świeży produkt. I to jest właśnie ten zapach. Bardzo, bardzo mocno słodkie i bardzo karmelowe, ale powiem Wam, że z mojego punktu widzenia jest ten produkt całkiem udany. Nie zastąpi mi to prawdziwego nadmorskiego gofra, ale produkt jest całkiem spoko i jem go z przyjemnością i czuję, że za chwilę chcę kolejny kęs, także nie jest najgorzej, mimo że jest to trochę rozmiękczone, mimo że to coś w środku, te nadzienie jest bardzo mocno słodkie. Jest tak mocno słodkie, że już podchodzi pod karmel, bo karmel właśnie ma najwięcej słodyczy ze wszystkich produktów. I że pachnie trochę niepokojąco, to całkiem, całkiem nieźle mi smakuje i jest to taki typowa, grzeszna przekąska, która nie ma w sobie nic dobrego i nic dobrego z tego <laughs> nie będzie, ale wiadomo, że chcemy coś takiego zjeść. Jeżeli macie dziką ochotę na gofra i czujecie, że do lata jeszcze daleko i że nigdzie się nie zanosi, a wy nie potraficie go samemu zrobić, bo samodzielnie robione gofry też są przepyszne, nie dbacie o linię ani o zdrowie, to możecie sięgnąć właśnie po ten produkt. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zobaczymy się pewnie już wkrótce. I pamiętajcie, om nom nom. Kochanie, chcesz się tego napić?
O nie, nie zmusisz mnie. O nie.